Amerykańska giełda ma 7 wspaniałych, francuska giełda ma spółki luksusowe, Niemcy mają swojego SAP-a i cały przemysł, a my w Polsce? A my w Polsce mamy banki. Indeks WIG banki w ostatnich 12 miesiącach wzrósł grubo ponad 110% i to jest na polskiej giełdzie naprawdę gorący temat. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o przede wszystkim przyczynach tego wzrostu, o szansach i zagrożeniach na temat tego, co może się dziać dalej, ale przede wszystkim porozmawiamy o dywidendach, ogromnych dywidendach banków. Zacznijmy od tego, że zyski sektora bankowego w 2023 roku były rekordowe. Według danych, które opublikowało BFG, w zeszłym roku cały sektor bankowy zarobił grubo ponad 27 miliardów złotych. Większość z tego zysku oczywiście wygenerowały notowane na polskiej giełdzie największe banki w Polsce. Tak naprawdę banki zarobiły jeszcze więcej pieniędzy w zeszłym roku i nawet jeszcze rok wcześniej, ale zanim Wam wyjaśnię dlaczego, no to przejdźmy w ogóle do tematu, z czego wynikają zyski banków. Jeżeli się przyjrzymy temu, na czym polega biznes bankowy, to on jest dość prosty. Z jednej strony mamy pasywa, z drugiej strony aktywa. Pasywa to jest to, za co bank płaci, aktywa, z czego generuje pieniądze. Do pasywów zaliczamy kapitał własny banków, czyli zatrzymane zyski, to co wpłacili akcjonariusze, ewentualnie inwestorzy, którzy objęli obligacje banku na ten kapitał, plus depozyty klientów. Po stronie aktywów, tego co generuje zyski, są oczywiście kredyty, które musimy spłacać, obligacje Skarbu Państwa, no i odrobina środków pieniężnych, które bank utrzymuje dla płynności. W takiej sytuacji, jakiej jest dzisiaj polska gospodarka, czyli wysokich stóp procentowych, wiemy, że kredyty generują i obligacje dużo przychodu, dużo odsetek, a po stronie depozytów, no, część klientów ma niżej oprocentowane lokaty, część klientów trzyma kapitał na depozytach oprocentowanych na zero, więc te są koszty dużo niższe. I to jest właśnie, powiedzmy sobie otwarcie, ta słynna marża odsetkowa banków, różnica między kosztem pasywów a aktywów. Do tego oczywiście doliczamy jeszcze przychody z różnego rodzaju transakcji, odliczamy koszty pracowników, obsługi operacyjnej działalności banku i z tego nam wychodzą zyski.
Oprócz tego, i tutaj zatrzymajmy się dosłownie na chwilę, no bo jak widzicie na tym slajdzie, który Wam przygotowałem, mamy coś takiego jak utrata wartości. Część kredytów, które są niespłacane, tracą na wartości i je trzeba pokryć z czego? Z zysków albo z zachowanych kapitałów. I właśnie ten element jest kluczowy, jeśli chodzi o to, ile w zeszłym roku wygenerowały polskie banki. Bo jeżeli sobie podsumujemy to, co się działo w zeszłym roku, no to zobaczymy, że banki wciąż zawiązywały, mimo tego, że już minęło wiele lat od rozpoczęcia się całej sprawy frankowej, cały czas zawiązywały rezerwy z tego tytułu. I tutaj mam dla Was kilka przykładów. Przykładowo bank PKO BP zarobił w zeszłym roku 5,5 miliarda złotych, a zawiązał jeszcze rezerw na kredyty frankowe w wysokości 5,4 miliarda złotych. Czyli w sumie, jeżeli by oczyścić o te rezerwy frankowe, no bank by zarobił grubo ponad 10 miliardów, prawie 11 miliardów złotych. Podobnie jest z mBankiem, który zawiązał rezerw na prawie 5 miliardów złotych. Rezerwy zawiązało jeszcze Millennium, Santander, BNP, nawet Alior Bank delikatnie zawiązał rezerwy. Summa summarum, gdyby nie było tych jeszcze kredytów do czyszczenia frankowych, te zyski byłyby dużo, dużo wyższe, a to oznacza, że potencjał dywidend byłby dużo, dużo wyższy. Zanim przejdziemy do samego tematu dywidend, jeszcze jedna dygresja. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że sporo się zmieniło, jeśli chodzi o polskie banki w zeszłym roku. Kiedy? Dokładnie po wyborach parlamentarnych, a właściwie w momencie, kiedy okazało się, że zjednoczona opozycja przejmie władzę w Polsce. Wtedy rozpoczęła się prawdziwa hossa w sektorze bankowym. Ona wynikała z dwóch czynników. Po pierwsze, z tego powodu, że perspektywa na obniżki stóp procentowych w Polsce oddaliła się w czasie. Narodowy Bank Polski w związku z zmianą władzy w Polsce po prostu zmienił akcent skoncentrowania się bardziej na poziomie inflacji niż na wzroście gospodarczym. To oczywiście jest dużym plusem dla tego biznesu podstawowego banków, o którym Wam przed chwilą opowiadałem. No a z drugiej strony oczywiście oddaliły się potencjalne ryzyka. Ryzyka chociażby związane z kolejnymi wakacjami kredytowymi, które oczywiście wejdą w życie, ale w dużo bardziej ograniczony sposób niż miało to miejsce w poprzednich 2 latach, a dodatkowo oddaliła się perspektywa nadzwyczajnych zysków, jakimi mógłby zostać objęty sektor. I mając Omówione te wszystkie elementy, możemy przejść do kluczowego etapu dzisiejszego naszego programu, czyli dywidend. Już w tej chwili wiemy, że dywidendy wypłacone przez polski sektor bankowy z zysków za 2023 rok będą rekordowe. Na ten moment, jak przygotowywaliśmy te zestawienie, kilka banków oferuje stopę dywidendy na poziomie powyżej 10%. Tak jest w przypadku PKO SA, tak jest w przypadku Banku Handlowego, tak jest również w przypadku ING Banku Śląskiego. Nieco niższe stopy dywidendy oferuje PKO Bank Polski, Santander, Alior czy BNP Paribas. Z czego to wynika? Ogólnie rzecz biorąc, to wynika z tego, że właśnie te banki, które są mocniej obciążone tymi kredytami frankowymi, część zysku musiały przeznaczyć na odpisy, na aktualizację tych portfeli, na rezerwy związane ze sprawami frankowymi. No i oczywiście ich zysk był mniejszy w zeszłym roku, skorygowany o te wartości. No i od mniejszej wartości wypłacają procentowo dywidend. No ale najciekawsze jest to, że te zyski w przyszłym roku mogą już wrócić i te dywidendy już nie za 2023, tylko za trwający dzisiaj 2024 rok mogą być równie duże jak dzisiaj, a nawet wyższe. Zastanówmy się nad tym, czy kupno akcji takiego banku, który dzisiaj wypłaca 10% dywidendy i najprawdopodobniej wypłaci tyle samo dywidendy, jeżeli będziemy trzymali te akcje w przyszłym roku, to jest ciekawa inwestycja, czy nieciekawa? No tutaj musicie odpowiedzieć w komentarzach, co o tym myślicie. Ja mogę powiedzieć w tej chwili, jakie są największe szanse, a jakie są największe ryzyka przed tym sektorem. Ogólnie rzecz biorąc, im dłużej stopy procentowe utrzymają się na tym poziomie, na którym są obecne, tym oczywiście te zyski banków będą powtarzalne. No bo już widać, że oczywiście gospodarka ma się całkiem dobrze, kredytobiorcy spłacają swoje kredyty, wynagrodzenia rosną, potencjał mimo wszystko tego portfela frankowego się z czasem powinien zacząć wyczerpywać. Więc jeżeli miałbym dzisiaj obstawiać, jakie będą zyski i dywidendy, jakie wypłaci sektor bankowy z zysku niewygenerowanego rok wcześniej, tylko już dzisiaj trwającego roku, no to bym powiedział, że prawdopodobnie będą większe, bo za tym przemawia jeszcze jeden fakt.
Przede wszystkim mała akcja kredytowa. Mała akcja kredytowa oznacza tyle, że banki nie pożyczają <laughs> nowych kredytów. Klienci spłacają część kredytów i specjalnie ta baza kredytowa nie przyrasta. To oznacza, że nie potrzebują kapitału zapasowego na obsługę tych kredytów, a więc ich zdolność do wypłacania dywidend rośnie. To oznacza, że dzisiaj kupując, inwestując w akcje banków, decydując się na nie, nie inwestujemy już tylko pod kątem tego roku, tych dywidend, ale tak naprawdę przyszłego roku, a z czasem, z upływem tego roku zacznie się właśnie gra o to, ile będzie zysku w 2025 roku. Więc jeżeli z taką perspektywą podchodzimy do tego, warto jednak mimo wszystko spojrzeć też na kwestię ryzyk. No bo oczywiście dzisiaj sektor bankowy jest na rekordowych poziomach. Indeks WIG banki urósł grubo ponad 100% w zaledwie 12 miesięcy. Jest najwyżej w historii. No i jeżeli policzymy udział sektora bankowego w tych największych indeksach z GPW, dołączając do tego oczywiście jeszcze PZU, które z jednej strony ma w swoim portfelu banki, a z drugiej strony jest ubezpieczycielem, no ale licząc jako spółkę z tego sektora, no to okaże się, że w samym WIG-u 20 banki mają ponad 40% udziału, rekordowy poziom w historii, najwyższy, a w indeksie najszerszym WIG też praktycznie zbliżają się do tego poziomu, najwięcej w historii, więc taka dominacja tego sektora w indeksie jest oczywiście ryzykowna, tak samo jak ryzykowna jest dominacja tych spółek technologicznych w indeksach amerykańskich. Kolejny czynnik ryzyka, który należy wypatrywać, to jest oczywiście potencjał obniżki stóp procentowych. Każda zmiana narracji, przybliżenie się obniżek stóp procentowych będzie bardzo negatywnie wpływało na te zyski banków w przyszłości i oczywiście na perspektywy wypłacanych przez nie dywidend. Więc dzisiaj konsensus jest taki, że prawdopodobnie stopy procentowe w tym roku nie spadną, ale w przyszłym roku nie wiadomo, należy to na bieżąco obserwować. Ostatnie ryzyko, no to jest potencjał jakiegoś dodatkowego opodatkowania. Oczywiście obecny rząd jest bardziej przychylny do współpracy z sektorem bankowym, no ale w obliczu spektakularnych zysków to może z czasem się zmieniać. Kolejne ryzyko, które może być na horyzoncie, jeśli chodzi o te spektakularne dywidendy, no to jest ryzyko nadzwyczajnego podatku od zysków. Powtórzmy jedną ważną rzecz. Dywidendy z sektora bankowego w tym roku będą rekordowe. Niektóre banki wypłacą pierwszą swoją dywidendę w całej swojej historii, a stopy tych dywidend oscylują od 3-4% do nawet grubo ponad 10%. Dajcie znać, co myślicie, czy to są dla Was fajne poziomy i stopy dywidend. No i przede wszystkim, czy Waszym zdaniem te dywidendy z wypracowanych w tym roku zysków mogą być jeszcze wyższe? Do usłyszenia i do zobaczenia.